Cześć kochani, Polish Spirit tutaj, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj nic o zdrapkach, dzisiaj yy, coś, coś innego. Dzisiaj będziemy rozpakowywać yy, laktator elektryczny firmy Medela yy, serii Sonata. Yy, słuchajcie, duża paczka do mnie przyszła, to dwa tygodnie, za, yy, dwa tygodnie temu zamawiałam. Yy, tutaj w Stanach Zjednoczonych jest tak, że lekarze dają po prostu receptę na, na, to, na ten laktator elektryczny i powiem Wam, że w większości te, które są dostępne na rynku, można dostać całkowicie za darmo. Ja niestety musiałam tutaj troszeczkę dopłacić z własnej kieszeni około siedemdziesiąt pięć dolarów. A wiecie co, tutaj to tak działa, że lekarz daje receptę. Jest taka firma też, ja zaraz jak ona się nazywa, One Natural Way. I ja za pośrednictwem właśnie tej firmy jeszcze dostałam dwadzieścia procent zniżki, bo ta, ten laktator, o ile się nie mylę, on kosztuje na dzień dzisiejszy chyba czterysta dolarów albo trzysta. No ale z tymi zniżkami, z tą receptą ja otrzymałam za siedemdziesiąt pięć dolarów, tam z jakimś podatkiem siedemdziesiąt dziewięć chyba wyszło. Dobrze, to co? To otwieramy. Słuchajcie, wzięłam nóż, nie wiem czy taki super ostry, zobaczymy. Ta, ten laktator przyszedł dosyć e, szybko. Myślałam, że dłużej to zajmie, bo wiecie jak teraz z tymi pocztami. No, co my tu mamy? Medele. Medele, patrzcie, to jest ta firma, o której Wam wspominałam wcześniej, One Natural Way. I ona właśnie dała je dwadzieścia procent, a na niektóre, wiecie co, dwadzieścia procent. Ale niestety nie wszystkie są właśnie za darmo. Czekajcie, matko jedyna. Ja nie wiem, czy sobie poradzę tak jedną ręką. Słuchajcie, bardzo ciężkie. No, tak wygląda y, ten laktator, który ja właśnie chciałam. To co? E, ja muszę się do niego, wiecie co, dobrać bardziej. No i ja tutaj widzę, widzę, mam nadzieję, że Wy również widzicie, co w tym opakowaniu się znajduje. Słuchajcie, ta pompka, czyli ten laktator, te nakładki, które się potem łączy z tymi, końc-, to są końcówki i nakładki, przepraszam, butelki i jeszcze inne. Widzę, że tutaj jest torba i taki pojemniczek też, który chłodzi. No i co? Ładowarka. Dobra, to zaglądamy. Zobaczmy, jak to wygląda. Boże, czy ja się dorwę do tego? Ale słuchajcie, jest masywne. Jest masywne i jest super ciężkie. Czekajcie, muszę nóż wziąć.
Jest super ciężkie. No. Ja mam trzy, to będzie, to jest mój trzeci laktator, tak szczerze mówiąc. Wcześniejsze dwa dostałam za darmo, ale wiecie co, z tego pierwszego nie byłam zadowolona, a to była też firma Medela. Proszę, jakie mamy instrukcje. No, trzeba będzie poczytać. Wiecie co, bo ja recenzji na dzień dzisiejszy nie mogę dać, ponieważ no, no jeszcze nie urodziłam, nie mam pokarmu. Więc spoko, spoko. Okej. Czyli co? Czyli ja tu widzę tą pompkę już. Jak to wygląda. Bardzo takie smart. Widzę, ma folię na sobie. A my ją później ściągniemy. Nawet teraz może, bo nie chcę, chcę, żebyście to lepiej widzieli. No taki panel dosyć gładki. Tutaj jest włącznik, z tego co widzę, i ten, to wejście, żeby ładować. To, to jest chyba taka rączka. Słuchajcie, no nie wiem, czy ona jest taka ciężka bardzo, ale na pewno nie jest najlżejsza, porównując inne laktatory. Czyli tak, tą część mamy. Co tu się jeszcze znajduje? No, czyli te końcówki, które będziemy musieli nałożyć. Tak, jak widzimy, to są te części, które musimy po prostu zwyczajnie połączyć. Ja jeszcze nie czytałam instrukcji, ja będę dochodzić później do tego, ale prawdopodobnie tak. Widzę, że Medela dała takie wkładki do biustonosza, chroniące biustonosz, wiadomo, przed zabrudzeniami. Takie przewody. I co? I my to pewnie będziemy łączyć, tylko słuchajcie, ja jeszcze nie czytałam instrukcji, ale podejrzewam, że to się otwiera. Tak, i tak na chłopski rozum to trzeba chyba tutaj włożyć. Tak. I to łączymy z tym. Tak, tak mi się wydaje. Przechodzimy do kolejnego pudełeczka. Matko jedyna święta. E, czyli co? Czyli tu mamy kolejne części. Słuchajcie, ja na razie bez instrukcji, ja tylko rozpakowuję, także ciężko mi to wszystko po- powiedzieć jest, ale już miałam nie jeden laktator, także e, mniej więcej orientuję się, to są te, e, te tutaj nakładki, ale super zrobili.
Słuchajcie, bo wiecie co, miałam z wcześniejszego modelu, takiego już bardzo starszego, to był sam plastik, a widzę, że tutaj ma e, taką ochronkę jakby silikonową. E, widzę, co ważne jest, jak wybieramy laktator jakikolwiek, słuchajcie, te nakładki, e, musimy sobie odpowiedni <laughs> rozmiar do, do naszego sutka, bo powiem Wam, że potem może być problem z odciąganiem mleka. Tu jest chyba większy ten rozmiar. Zobaczymy. Oj. Nie, to są chyba te same, tak? Wyciągnęłam te same. dwadzieścia jeden, ok. Ja myślę, że to będzie akurat dla mnie w sam raz, ale wiecie co, można sobie później najlepiej właśnie sprawdzić, no zmierzyć ten po prostu w centrum tego otworu ma się znaleźć sutek. I słuchajcie, ponoć jeżeli sutek bardzo wchodzi do środka podczas zasysania, to jest za duży. No, a jeżeli się tu jakoś tak skręca, no to jest wtedy, wiecie co, za mały ten otwór. Tutaj prawdopodobnie mamy ładowarkę, tak też myślałam. Ładowarka. E, powiem Wam, dlaczego ogólnie ja się skusiłam na tą, na ten laktator. E, dlatego, że mi się podoba ten, ten panel. I, I co jest fajne, można połączyć, ściągnąć sobie trzeba aplikację i możemy włączać zwyczajnie na telefonie, wiecie co, ten laktator. I, i jeszcze jest taka jedna rzecz, zobaczymy, będziemy testować jak, jaka głośność jest, bo ten pierwszy, co ja miałam, pierwszy taka, zaraz zresztą Wam pokażę, pierwszy laktator był okropny, wielka waliza z tej firmy, z tej firmy. To jest firma szwajcarska, słuchajcie, ona jest bardzo długo na rynku, chyba od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Następna rzecz, którą tutaj mamy, to co? Mamy taki woreczek, aha, to jest chyba torba, słuchajcie. Tak, dokładnie, taka torba. Chyba na ten laktator. Wiecie, jak, jak się po prostu, a, no wiadomo, mamy niektóre e, idą zaraz do pracy. Słuchajcie, bardzo fajna jest. E, no, e, to, to w środku jest takie fajne, fajnym, takim grubszym materiałem podszyte. Tu ma kieszonki. No naprawdę, e, myślałam, że będzie gorsza, ale wygląda bardzo fajnie, estetycznie według mnie.
I w środku tutaj też ma taką kieszonkę z taką siatką. No super. Mnie się podoba. E, także co? Można zapakować, tak? I iść do pracy, słuchajcie. No chyba to jest po to. E, następną rzeczą to już kojarzę to pudełeczko, bo to miałam w pierwszej, y, y, tej, tym laktatorze. To jest właśnie takie pudełeczko na butelki. Słuchajcie, no, e, dodatkowe buteleczki e, mamy na mleko. E, I tutaj co? E, to jest do mrożenia. E, wkla-, wkładamy, wiadomo, do zamrażarki później e, i jak trzeba gdzieś jechać, y, wiadomo, z tym mlekiem przewieźć, to to się nam chłodzi. E, to też jest pewnie, e, wiecie co, termoizolacyjne to pudełeczko. No. No, prezentuje się dobrze. A zaraz zobaczymy, słuchajcie, włączymy, e, jak on chodzi. Tylko jeszcze wcześniej Wam pokażę e, ten mój pierwszy zestaw, e, no zestaw, no ten laktator pierwszy, który miałam przyjemność. Ok, kochani, chciałam Wam pokazać tylko tą moją pierwszy, ten mój pierwszy laktator. E, on, e, taka waliza, e, słuchajcie. E, ten laktator tutaj się znajduje. E, on jest jakoś wmontowany w tą walizkę. E, tutaj się właśnie go włącza i powiem Wam, <sighs> koszmar dla mnie była. E, ten laktator był koszmar, ale słuchajcie, ja nie chcę dzisiaj recenzji e, robić, bo to jest na inny odcinek, bo będę, będziemy porównywać właśnie e, później trzy te laktatory, dwie z Medeli i jedno, jeden, co mam, laktator z firmy Spektra. Ale ogólnie bardzo głośna i powiem Wam, że no nie byłam zadowolona. No nie byłam zadowolona. No, zostawmy to tak. Dobrze, to co? Zaraz będziemy podłączać nasz laktator. Dobrze, kochani, a więc co? Ja tą końcówkę od ładowarki włączam. E, zaraz e, podłączymy. Ja muszę sobie przygotować, wiecie co, te części. Słuchajcie, zanim to zrobię, chciałam Wam jeszcze pokazać, że tutaj właśnie się e, tą możemy sobie załadować tą aplikację, ściągnąć aplikację całkowicie za darmo, e, czy tam na telefonie. E, tutaj jest ten kod i, i wiecie co, operujemy e, na tym. I te instrukcje mniej więcej tak wyglądają, czyli obrazek pokazuje gdzie, co, jaka funkcja każdy z tych przycisków, co robi dokładnie, jak zmontować, czyli tutaj dobrze mi poszło, widzę. Widzę, że tutaj możemy myć to też w zmywarce.
Tak, tylko chyba trzeba uważać, wiecie co, na te przewody. A, możemy nawet gotować, tak? Czyli taki y, sanitizing robić. No. Dużo języków, tylko polskiego nie ma. <laughs> No ale cóż. E, dobrze, co tu jest jeszcze? No tutaj jest ta główna e, książeczka, ta instrukcja. Tak to wygląda. Z tego co słyszałam, ten panel jest fajny, słuchajcie, w operowaniu, ale lepiej widać jak, jak wieczorem. Jest przyciemnione światło, lepiej widać, wiecie co, na tym panelu właśnie te wszystkie przyciski. No. Słuchajcie, to co? Będziemy montować chyba, tak mi się wydaje. Tak. To. Tu butelka idzie. Tak? Coś mi przeskoczyło. O, teraz. A to jest taki stojak na butelkę. Żeby nam się zwyczajnie nie przewróciło. Słuchajcie, muszę teraz się dobrać do tych przewodów i włączamy laktator. Tak to wygląda, słuchajcie, po wyciągnięciu. Czyli tu mamy tą główną, <clears throat> ten główny przewodzik i, i po prostu, słuchajcie, te dwa do tych pojemniczków, do tych buteleczek. To chyba idzie tutaj. Tak. A ten główny, ten główny idzie tutaj. No i słuchajcie, ja muszę to naładować. Ciekawa jestem, ciekawa jestem, bo w tej pierwszej, tak jak mówiłam wcześniej Wam, bardzo mi przeszkadzał ten odgłos. Był tak głośny, głowa mi aż normalnie bolała. Było strasznie. Straszne to było. No, dobra, to testujemy. Okej, podłączyłam. Słuchajcie, widzę, że status taki, że po prostu się ładuje, ale faktycznie źle to, źle to widać w tym dziennym świetle. Słuchajcie, włączamy tutaj z tyłu. Tak, muzyczka, czyli nam się włączyło. No, faktycznie kiepściutko. Według mnie w ciemniejszym świetle na pewno to będzie lepszy efekt. I słuchajcie, tak mniej więcej powiem, że tutaj ten, ten znaczek, ten symbol to jest selekcja rytmu, jaki chcemy. Tak, a, a tutaj po prostu zmniejszamy, zwiększamy.
Tutaj jest czas, czyli możemy zaprogramować sobie chyba, wiecie co, ja jestem w trakcie czytania, ale to, co mi się wydaje, to sobie programujemy i na ile chcemy po prostu przez jakiś czas sobie ustawić, czy na dziesięć minut ściągania mleka. No, co dalej? Tutaj, żeby zaczęło nam tak ściągać. I co? I tutaj. Dobra, to tu włączamy. No słuchajcie. Kurde. Jaka ona jest cichutka. Nie no, nie wierzę. Kurde, cichutka jest, naprawdę. Hm. Co jest jeszcze fajne, na aplikacji jak ściągniecie, ona was powiadamia, że na przykład, wiecie co, bo ja teraz oczywiście nie mam tego przy piersi, że, że na przykład jest przedostanie się powietrza i takie inne właśnie rzeczy. No i tu jest tryb jeden. Tak, tutaj jest aha, cztery, pięć, sześć i tak dalej. Do ilu? Do dziesięciu. To chyba najmocniej. Ok. Co, możemy zapauzować? Ok. No kochani, więc tak to wygląda mniej więcej ten laktator. Naprawdę jest przyjemny. Słuchajcie, pierwsze moje wrażenia naprawdę super. Jest to cięższy laktator, porównując możliwe, że z innymi. Ale nie wiem, czy to jest aż taki, wiecie co, minus. Naprawdę fajnie się trzyma. Można przenieść łatwo. Według mnie nie jest jakiś bardzo ciężki. No a przede wszystkim to jak chodzi. Kurde, jaka cisza. Naprawdę, nie wiem, czy mieliście wcześniej laktatory właśnie takie, które naprawdę chodzą jak jakaś ciężarówka, traktor, nie wiem do czego to porównać. Tak oglądam tą książeczkę z tymi instrukcjami, bo wiecie co, ja dopiero, dopiero przy was ją otwierałam, dlatego ja dzisiaj nie będę żadnych recenzji absolutnie dawać, ale mogę tylko te moje pierwsze wrażenia podzielić się z wami, że jest jak na razie fantastyczne. Podejrzewam, że jak jeszcze później się ściągnie tą aplikację, wiecie, i macie na telefonie, że tego dnia na przykład, nie wiem, dziesięć minut ściągało to mleko, ten laktator, o tej godzinie i tyle ściągnięto, bo to wszystko podlicza ta aplikacja. I, i wiecie co, nawet później jak macie do położeń czy coś, jakąś wizytę, się pytają czasami, nie? Jak tam z laktacją, to po prostu telefon się wyciąga i y, prosta sprawa, nie? Tu na rynku, słuchajcie, jest bardzo dużo tych laktatorów, dużo firm e, oferuje różne właśnie te laktatory, ale ja się po prostu zdecydowałam na Medelę, ponieważ ta firma, tak jak wcześniej Wam wspominałam, no już jest bardzo, bardzo długo na rynku, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku i po prostu wiem, że one są dobre. Ja to po prostu czuję i wiecie co, nawet sama waga mówi, jak one są dopracowane, te laktatory są dobre. To kochani, ostatni wgląd na to, na ten laktator firmy Medela, Medela Sonata. Bardzo gładziutki panel z przyciskami. Ja przypomnę tylko, że możemy sobie ściągnąć za darmo aplikację, gdzie włączamy po prostu poprzez telefon, poprzez tą aplikację ten oto laktator. Dostajemy powiadomienia, ile nam ściągało, ile razy w ciągu dnia, czy jakieś defekty są, czy bateria nam siada, czy, czy coś, nie daj Boże, tam ten kabelek się odpiął i wiecie co, jest jakiś przeciek powietrza. To tak samo nam da z tyłu włącznik i, i wejście do ładowania, taki uchwyt. Słuchajcie, on jest bardzo taki płytki. To już mówię, bardzo płytki, nie, nie wchodzi tam jakoś te palce głęboko. Czy on jest wygodny? Jest no taki sobie, bym powiedziała. Ja go trzymam pierwszy raz, wiecie co, dzisiaj w rękach, tak, także ciężko. Zobaczymy, jak to będzie z praktyką. No, także ja dzisiaj nie daję recenzji, no bo nie mam tego pokarmu. Nie wiem, czy wam doradzić, ale na razie to są taką, tylko moje spostrzeżenia, że jest super. Buteleczka, bardzo, słuchajcie, prosta sprawa, no dosłownie można w ciągu kilku sekund zmontować, przygotować ją oczywiście. Co mi się podoba, ta nakładka, że ma ten taki krążek silikonowy, słuchajcie, to pewnie będzie jeszcze lepiej przylegać do piersi, ale będziemy, naprawdę będziemy testować to już w jakimś tam odcinku. I to, to, słuchajcie, stojak, kurde, fajna sprawa, bo nie jednej mamie pewnie się zdarzyło wylać własny pokarm, a to nie ma nic gorszego właśnie jak wylać taki pokarm, bo widzicie, ta część zawsze jest cięższa niż ten dół. I, i ona po prostu się przewraca. A z tym spodem już jest zdecydowanie stabilniejsza, jak widzicie.
No, także Medela, dziękuję Ci za, y, za ten laktator. Wydaje mi się naprawdę fajny i że będę, wiecie co, zadowolona, ale to tylko takie moje sugestie. Y, to co? Y, ja będę kończyć. Dziękuję, że oglądaliście ten, ten odcinek rozpakowywania, bo niestety, tak jak mówiłam, nie mogłam dać jakiejś recenzji, ale wszystko, naprawdę wszystko prezentuje się super. Jestem zadowolona. Naprawdę, naprawdę jestem zadowolona i słuchajcie, ta torba no też nie jest jakoś bardzo duża, ale, ale na, na ten laktator jak najbardziej super. To ja, kochani, żegnam się z Wami. W następnym odcinku będą znowu zdrapki, ale tak, jeżeli powracając właśnie do tych przygotowań do noworodka i tak dalej, to jeszcze będzie, pojawi się na moim kanale pakowanie torby do szpitala. Bo ja, słuchajcie, wezmę dwie torby, jak nawet nie trzy. Tak. Nie sugeruję się tym, co w internecie piszę, ja pakuję się ciut wcześniej, czyli słuchajcie, jestem w trzydziestym czwartym tygodniu ciąży i ja będę się pakować prawdopodobnie w tym tygodniu. I słuchajcie, zapraszam Was na ten odcinek, jeżeli są mamusie, które właśnie szykują się do porodu albo dopiero się dowiedziały o ciąży. Bo wiecie co, ja miałam pierwsze dwa porody tutaj w Stanach Zjednoczonych i, i stwierdziłam, że nie, za każdym razem nie wszystko miałam tak do końca przygotowane, tak jakbym to chciała, że jest kilka elementów, które mi brakowało, ale myślę, że tym razem, za trzecim razem już się przygotowałam tak, wiecie co, na sto procent. Także dobra, dziękuję, nie, tak nie, nie chcę już przedłużać. A, muszę się żegnać. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, bo się będą pojawiać właśnie nie tylko zdrapki, ale też takie właśnie mamowe odcinki. Dobra, całuję Was i serdecznie pozdrawiam. Pa, pa.